Witam Państwa bardzo serdecznie. Zapewne wielu z Państwa zadaje sobie pytanie, w co tak naprawdę gra Andrzej Duda, który wczoraj zdecydował się wszcząć postępowanie ułaskawieniowe w sprawie Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. Dlaczego, drodzy Państwo, Andrzej Duda nie zdecydował się skorzystać z prerogatywy prezydenckiej i tym samym Kamiński i Wąsik natychmiastowo wyszliby na wolność? Dlaczego Andrzej Duda zdecydował się na wybór dłuższej drogi w sprawie ułaskawienia, czyli wysłał pismo do prokuratora generalnego Adama Bodnara, czyli ministra sprawiedliwości, i ten będzie teraz tą sprawą ułaskawienia się zajmował. Drodzy Państwo, wszczęcie takiej procedury ułaskawieniowej to może trwać naprawdę bardzo długo, kilka, kilkanaście miesięcy, z tego co dzisiaj na konferencji mówił Adam Bodnar, odpowiadał na pytania dziennikarzy, więc to może trwać nawet, jak sam powiedział, i parę lat. W tej chwili Adam Bodnar nie znajduje powodu, żeby natychmiastowo zwolnić z aresztu Kamińskiego i Wąsika, tak przynajmniej powiedział dzisiaj. Mógłby oczywiście zarządzić, że ci panowie, ci dwaj panowie e, także natychmiastowo opuściliby więzienie, natomiast on stwierdził, że sprawy będą się toczyły swoim trybem. I w tej sytuacji Kamiński i Wąsik zostają w więzieniu. W zasadzie są ułaskawieni, ale muszą czekać na, prawda, rozstrzygnięcie tej całej sprawy związanej z wszczęciem postępowania ułaskawieniowego. Może się okazać, drodzy Państwo, tak, że oni odsiedzą cały wyrok, odsiedzą cały wyrok po prostu, tudzież zostaną zwolnieni już na sam koniec tego wyroku, bo to ułaskawienie jest kwestią czasu, tylko nie wiadomo jakiego czasu. Więc prezydent Andrzej Duda wczoraj powiedział, że to ułaskawienie, prawda, wchodzi już w ten tryb realizacji, ale powstaje, drodzy Państwo, jedno pytanie. Prezydent Andrzej Duda mógł ułaskawić Kamińskiego i Wąsika w zasadzie drugi raz, no ale tak naprawdę pierwszy raz, dlatego pierwszy, że dopiero zapadł niedawno prawomocny wyrok, względem którego te drugie ułaskawienie nabrałoby mocy prawnej. Andrzej Duda tego, drodzy Państwo, nie zrobił. Co tak naprawdę kombinuje Andrzej Duda? Ja bym powiedział, że nie jest to może swego rodzaju taki majstersztyk polityczny, ale taka polityczna, drodzy Państwo, gra ze strony Andrzeja Dudy. Teraz oddanie sprawy i zrzucenie w pewnym sensie odpowiedzialności na Adama Bodnara, odpowiedzialności mówię jasno, spowoduje to, że gdyby Adam Bodnar, bo ja to sugerowałem już także w jednym z filmów, gdyby Adam Bodnar uwolnił już Kamińskiego i Wąsika, bo ma takie prawo, ma taką możliwość, to Andrzej Duda by tak naprawdę nic nie ugrał.
Nic nie ugrałby na tym ruchu politycznym. Jednak stało się inaczej. Panowie Wąsik i Kamiński są w więzieniu. Toczy się to oczywiście postępowanie ułaskawieniowe i tym samym PiS zyskuje możliwość nadania rangi męczenników i więźniów politycznych. I to jest tak naprawdę wszystko, co Andrzej Duda mógł na tej sprawie wygrać. Gdyby Adam Bodnar wypuścił tych panów z więzienia, to uspokoiłby trochę nastroje społeczne, bo w ten sposób PiS nie zyskałby możliwości do e, eskalacji tego konfliktu społecznego, a tak oczywiście pisowcy będą już teraz w tej narracji męczeństwa e, bohaterów narodowych, prawda, więźniów politycznych, będą ją nieustannie nakręcali, więc w tej sprawie się nic nie zmieni. Dodatkowo także Andrzej Duda, gdyby ułaskawił tych panów, yy, prawda, te, teraz, na przykład wczoraj, po wizycie żon Kamińskiego i Wąsika w Pałacu Prezydenckim, to w moim mniemaniu by się po prostu skompromitował. Dolałby jedynie oliwy do ognia, tym samym dając już jednoznacznie, i tak to wszyscy wiedzą, ale dając już jednoznacznie światu do zrozumienia, że to jest po prostu pisowski prezydent, tylko i wyłącznie człowiek stronniczy, który gotów jest ułaskawiać, prawda, swoich, a w kwestii innych oczywiście przypadków dotyczących ułaskawienia, no to albo są one całkowicie ignorowane, bo przecież nie znamy tych spraw, nie wiemy, jacy ludzie zwracają się do prezydenta, jeśli chodzi o kwestię ułaskawienia, czy ktoś nas o tych informuje. No właśnie nie, to wszystko jest ukrywane. Żyjemy, w, jeśli chodzi o tę sprawę, tę sferę tych ludzkich tragedii, w totalnej niewiedzy, więc pisowcy na pewno mogą liczyć na jakieś, jakąś tam pomoc, jakieś ułaskawienia. No nie tak dawno oczywiście przecież został ułaskawiony pan Ziemkiewicz i pan, pani Ogórkowa. Zostali także skazani prawomocnie za zniesławienie jakiejś tam aktywistki, prawda, lewicowej. Zasądzono grzywdę po dziesięć tysięcy złotych, ale Andrzej Duda podpisał takie ułaskawienie, no i oczywiście są zwolnieni z tej, powiedzmy, kary i także jest wymazany ten wpis, wyrok z rejestru. Więc PiS kryje swoich i to wszystko w zasadzie, co mógł ugrać na tym prezydent, no to jest właśnie przerzucenie wypuszczenia Kamińskiego i Wąsika na Bodnara, a Bodnar stwierdził, być może także poprzez swego rodzaju sugestie Donalda Tuska, że mają pozostać w więzieniu, niech to postępowanie ułaskawieniowe się po prostu toczy. Także może się okazać, drodzy Państwo, że ci panowie Kamiński i Wąsik będą po prostu do końca tego, do końca tej kary będą przebywali w areszcie. No a to znowu spowoduje, że kult tych tak zwanych bohaterów, no ale tylko oczywiście w oczach tego elektoratu PiS i partii, ten kult będzie rósł, no i oczywiście ich męczeństwo zostanie na pewno zapamiętane, będzie z nami po całe wieki, to może nie, ale jakieś tam lata będziemy oczywiście słyszeć o tych bohaterach, bojownikach walki o wolność, którzy stali także przecież, przyczynili się do śmierci Andrzeja Leppera. Także, drodzy Państwo, taki komentarz. Myślę, że tę potyczkę ostatecznie polityczną Wygrał Andrzej Duda, wygrał, bo ugrał coś dla siebie. No jest to oczywiście to wszystko, co mógł zrobić, bo tam, tam naprawdę nie było, nie było zbyt wiele do ugrania, ale ugrał to, co mógł zrobić. Gdyby pan Bodnar, jak powiedziałem, zdecydował się tych panów Wąsika i Kamińskiego wypuścić, no to okazałby się mądrzejszym człowiekiem od Andrzeja Dudy i myślę także, że w dbałości, w trosce o nastroje społeczne wyglądałoby to troszkę, powiedzmy, lepiej. W tej całej zawierusze, którą rozpętały tak naprawdę te dwie partie, a mam tutaj na myśli oczywiście PiS, no i oczywiście Koalicję Obywatelską czy P O. Także, drodzy Państwo, z mojej strony to na dziś wszystko. Zachęcam Państwa do wspierania kanału Króla Pustkowia. Kłaniam się nisko.